Merlin.
Dasz się skusić na chwilę przyjemności z Kinder Choco Fresh? Przepyszny orzechowy krem i mleczne nadzienie w chrupiącej czekoladowej polewie. Kinder Choco Fresh. Mała chwila wielkich przyjemności.
W świecie bardziej Velo są bardziej godne polecenia sposoby na oszczędzanie.
Sprawdź, jak to jest.
Sprawdź, jak to jest, gdy zyskujesz do siedmiu procent w skali roku na koncie oszczędnościowym na nowe środki i wygodnie oszczędzasz w aplikacji mobilnej. Velobank. Wybierz świat bardziej Velo.
Teraz w Carrefourze akcja antyinflacja. Pomarańcze marki Carrefour jeden kilogram pięćdziesiąt siedem procent taniej. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z aplikacją Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Wszyscy mówili mi, że muszę grać na gitarze, by być gwiazdą rocka, ale spróbowałem Doritos i wybrałem trójkąt.
Doritos. Intensywny smak. Mocne chrupnięcie. Doritos. Tylko dla odważnych.
Po co ty bierzesz tyle tabletek?
No co, witamina C, witamina D i cynk. Wiesz, postanowiłem wzmocnić odporność. Teraz to bardzo ważne, prawda?
Kochanie, ale przecież kupiłam Ascorvitę Max.
Ascorvita Max?
No tak. Po co kupować trzy preparaty, skoro można jeden? Ale za to jaki?
Suplement diety Ascorvita Max zawiera aż tysiąc miligramów witaminy C oraz wysoką ilość witaminy D i cynku, bo o odporność trzeba dbać kompleksowo.
Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zapytaliśmy Polki, jak dbają o kości.
Piję dużo mleka i jem jogurty.
Ja biorę wapń w tabletkach.
Nie wiedziałam, że sam wapń to za mało.
Wiele kobiet słusznie stosuje wapń w trosce o zdrowe kości. Aby jednak mógł on przedostać się z krwi do kości, potrzebne są jeszcze witaminy D i K. Chcesz mieć pewność, że wapń trafi do Twoich kości? Sięgnij po Molekin z wysoką dawką witaminy D trzy oraz witaminą K dwa M K siedem. Molekin. Dla mocnych, zdrowych kości.
W mojej pracy wygląd ma duże znaczenie. Dbam o swoje włosy, paznokcie. Chcę zachować młody wygląd skóry. Ale wiem, jak ważne jest wsparcie od środka. Dlatego stosuję Skrzypowite czterdzieści plus. Dla mocnych włosów, gładkiej skóry i zdrowych paznokci. Skrzypowita czterdzieści plus to unikalna kompozycja naturalnych wyciągów roślinnych, wzbogacona o kwas hialuronowy i kolagen. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Kiedy byłam małą dziewczynką, moja mama przygotowywała pyszne syropy z malin i czarnego bzu dla wzmocnienia odporności w okresie jesienno-zimowym. Dziś sama jestem mamą. W chłodne dni podaję swojej rodzinie Greenovitę, bo wiem, że to bogactwo naturalnych wyciągów i ekstraktów z owoców. Zawiera witaminę C i cynk. Dzięki temu o odporność nie muszę się martwić. Greenovita rozgrzewa i smakuje jak u mojej mamy.
Wybierz Greenovitę idealną dla siebie i poczuj siłę natury.
Uratował mnie. Dawniej, kiedy dzieci musiały brać antybiotyk, który im nie smakował, to było istne piekło. Oczywiście dawałem też probiotyk. Teraz w naszej apteczce zadomowił się Acidolac Junior, który wspomaga też prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego. Acidolac Junior. Smaczne misio tabletki dla dzieci.
Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan, który szybko uspokaja pracę jelit. Stoperan na sto procent z tobą.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Idę! Kocham babcię. I dziadka też.
Do Biedronki idę po kwiaty. Babci będzie miło.
Idę, bo liczy się pamięć. Hej! I prezent.
Z okazji Dnia Babci i Dziadka każdy powód jest dobry, by iść do Biedronki.
Do Biedronki.
Idę, bo przecież nie przywitam wnuków z pustymi rękoma.
No.
Darmowa dostawa z Amazon kropka p l. Oryginalna rozrywka. Wszystko za czterdzieści dziewięć złotych na rok w Amazon Prime.
Nowa promocja w Jula. Czas na odświeżanie wnętrz. A co najważniejsze, obniżyliśmy właśnie mnóstwo cen regularnych. Znajdziesz u nas piętnaście tysięcy produktów do domu, ogrodu i wypoczynku. Jeśli szukasz prawdziwych okazji, zapraszamy do multimarketów lub na jula kropka p l.
Wyżej! Jeszcze wyżej! Ej, przyjaciele!
Delikatny mleczny krem, kawałki orzecha laskowego oblane pyszną czekoladą Kinder.
Kinder Chocobons! Tak smakuje zabawa!
Cześć. Cześć, kochanie. Wstąpiłeś po syrop?
Tak. Na kaszel suchy, kaszel mokry, na kaszel ostry i uporczywy.
To ile ich kupiłeś?
Jeden. Grintus.
Grintus jest silny w walce z kaszlem i delikatny dla organizmu. Od Aboca. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Z okazji wolnej chaty. Z okazji poznania pewnego słodziaka. Z okazji tego, że weszło i że zawsze jest blisko. Twoja paczka. I z okazji, że znów Crunchips gra z WOŚP. Od Lorenz.
Rodzinny obiad ledwo się zaczął, a ja już czuję się pełny.
Silne wzdęcia? Weź Espumisan Max z wyższą dawką symetykonu, który skutecznie rozwija pęcherzyki gazu. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Espumisan Max. Szybka ulga od silnych wzdęć.
Życie pisze najbardziej zaskakujące scenariusze.
Powiedział, że się ze mną ożeni i ciebie zostawi, ale wszystko popsuło się, jak zaszłam w ciążę.
Nie, nie wierzę, ty kłamiesz.
Wyzwania, którym niełatwo stawić czoło.
Ciociu, co wy wyprawiacie w naszym łóżku? Przepraszam, kochani, co też pana ojciec wyprawia w takim Przecież od dwóch miesięcy ma kochankę.
No ale co wyprawia? Kochankę?
Trudne sprawy od poniedziałku do piątku o piętnastej w Polsacie dwa.
Czy pani właśnie dała zlecenie, żeby przelać wszystkie pieniądze z pani konta?
Namierzają szajkę, która okrada, a ja jestem na jej tej szajki celowniku. Nie spodziewałam się, że skończy się to aż tak źle.
Pożałujesz, że podniosłeś rękę na moją siostrę. Idziemy z tym na policję.
Zobaczymy, co ci powiedzą i komu uwierzą.
Prawda okazała się dużo bardziej skomplikowana.
Życie potrafi zaskakiwać. Dlaczego ja od poniedziałku do piątku o szesnastej w Polsacie dwa.
Sponsorem programu jest producent cukierków i gum do żucia Mentos. Na program zaprasza sponsor doktor Oetker, producent pizzy Feliciana.
Sponsorem programu jest producent syropu i kropli Sinecod na kaszel.